Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer 3. Kompaktowe i wytrzymałe etui pozwala utrzymać porządek w jego zawartości, łopatka 4 W 1, nóż, zestaw pokręteł, silikonowa szczotka, 4 szpikulce do kabobów, 8 rogalików, solniczka i pieprzniczka oraz szczotka do czyszczenia grilla. Otrzymasz również bezpłatny upominek, torbę chłodzącą lub fartuch. Przybory są wykonane ze stali nierdzewnej i są odporne na rdzę. Nadają się do mycia w zmywarce i można je łatwo powiesić. Jeśli jeszcze zainteresowany tym produktem lub chcesz poznać jego cenę, kliknij link w opisie. Numer 2. Wytrzymała i poręczna obudowa z aluminium jest wykonana z aluminium z wewnętrzną powłoką. Zawiera wszystkie niezbędne elementy wyposażenia do grillowania: nóż, pędzel, szczypce, widelec i łopatkę. Narzędzia, wykonane ze stali nierdzewnej i bardzo odporne na wysokie temperatury, mają wygodny haczyk do zawieszania, ich długość wynosi 33 cm. Długie uchwyty ułatwiają przenoszenie żywności i zmniejszają ryzyko poparzeń. Wymiary walizki to około 37 na 16 na 7 cm. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Jest to zestaw do grillowania składający się z 16 bardzo poręcznych elementów, które pewnie trzyma się w dłoni. Metalowa walizka zawiera łopatkę, widelec, szczypce, nóż, 4 szpikulce i 8 widelców do popychania mięsa, które pewnie trzymają się w swoich uchwytach. Wygodny i kompletny, oferuje wszystko, czego potrzebujesz do grillowania. Zalecane jest ręczne mycie naczyń. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie.